Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. I tak, nabiliśmy już 5800 pucharków, o tym raczej nie będzie odcinka. Natomiast jeśli w tym sezonie uda mi się jeszcze nabić czempiona, to na pewno zrobimy o tym odcinek. Natomiast jak na razie postanowiłem, że na chwilę powrócimy do niższych aren, dlatego że tam można znacznie ciekawszymi dekami grać również. Oraz tutaj mogę potestować sobie deki, które nie mam wylewelowane na moim głównym koncie, a które też są ciekawe. A tutaj, ponieważ wszyscy są na niskich levelach, to niskie levele nam w ogóle nie przeszkodzą. Także w dzisiejszym odcinku zagramy sobie Hogiem oraz Gigantem na niższych pucharkach i zobaczymy, jak potrafię nimi grać. I tak, przeciwnicy tutaj też nie są za mocni, natomiast na szczęście mają wyższe levele od nas, znaczy szczęście dla nich. Natomiast ja też nie mam jakichś strasznie niskich leveli, dlatego że tutaj jakoś specjalnie martwiłem się o to, żeby jak najszybciej, jak najwięcej pucharków wbić, raczej nie puszowałem. Dlatego tutaj levele nie są aż takie złe, mamy jak widzicie szóste levele, szósty level Kinga, więc to jest nawet spoko jak na tą arenę. I tak, przechodząc już do meczu, tutaj ładnie bronimy się kanonem przeciwko tamtemu Giantowi. I Giant jest na szóstym, więc jest mniej więcej na takim samym poziomie, na którym jest nasza wieża. Tutaj trochę zmarnowałem te gładce w zasadzie. Myślę, że w tym deku lepiej sprawowałyby się szkieletonki. Szkieleton armii. Natomiast i tak tamte gładce tam zostawiłem, dlatego że je trudniej skontrować. I powiem wam szczerze, że fajnie mi się gra nimi na moim głównym koncie z lawą. I tak, możecie zauważyć, że w tym deku mamy banditkę, która kompletnie nie pasuje do tego deku. Natomiast po pierwsze nie miałem jakichś tam innych kart wsadzić, jeszcze nie mamy całego Hoga 2.6, wszystkich kart odblokowanych. Natomiast generalnie tutaj bandytka jest na 9. levelu, więc tutaj sprawuje się mniej więcej tak samo jak karty, które dopiero co wyszły w zasadzie. Na przykład jak pierwszy raz wyszedł Royal Ghost, to można było dać go do każdego deku i w każdym deku się sprawdził dobrze. I mniej więcej tak samo tutaj wygląda z bandytką. Jest na tyle dużym levelu i na tyle ludzie nie potrafią jej kontrować, że wszystko jest w stanie zrobić z przeciwnikiem. I tak tutaj Giant najpewniej zniszczy naszą wieżę, dokładnie ją zniszczył. Natomiast ja tutaj specjalnie się tym nie przejmuję, dlatego że wiemy, że mamy na tyle dobry atak, że powinniśmy móc bardzo szybko zbić jego wieżę. A Gostek niech ma to jedną wieżę, to jest Gold Rush, więc to może mu się przydać. I tutaj powiem wam, że też Gold Rush miałem już dwa razy, chyba przez tydzień mam to konto. I generalnie Gold Rush tutaj bardzo dużo daje, dlatego że złota mam już chyba z 30 albo 40 tysięcy. Za tym poziomie jest naprawdę bardzo dużą ilością według mnie. Chociaż nie mam punktu odniesienia, dawno nie byłem w tej arenie. Natomiast jeszcze może trochę challenge'y, które też tutaj nawet nie najgorzej idą, pomimo tego, że na ogół przeciwnicy mają od nas znacznie większe levele. I będziemy mieli na tyle dużo złota, że będziemy mogli na przykład loga sobie kupić ze sklepu, którego myślę, że może się przydać, dlatego że log na pewno nam się tutaj przyda w tym deku, jak będziemy chcieli grać hogiem.
I jak widzicie, tutaj w ogóle bandytka praktycznie kompletnie zniszczyła tamtego Gianta, więc to pokazuje, jak tutaj levele mają duże znaczenie tej arence. Natomiast generalnie tutaj, jak widzicie, przeciwnik dał Knighta przed panią muszkieterką, żeby ją osłaniał. Więc to ładnie u niego zadziałało. My tutaj od razu atakujemy, jak widzicie, wszystkim, co się tylko da, dlatego że gładcy też mogą tam ładnie atakować. Nie aż tak łatwo je zbić, bo mają jeszcze tarczę. Także tutaj praktycznie jeszcze tylko Fireball i coś jeszcze musimy tam dać i praktycznie to już będzie po tej wieży. Tak więc w zasadzie to będzie jeden Hog Rider. Ale teraz musimy się w międzyczasie bronić, dlatego że nie fajnie by było, jakby kostek nas tam kompletnie zbił. Jak widzicie, tutaj znowu mamy na tyle niskie levele, że zarówno nasz Zap łącznie z Fireballem nie jest w stanie dobić jednej witchki. Więc tutaj witchki na ósmych levelach, powiedzmy, są naprawdę dużym problemem. Natomiast tutaj przeciwnik kompletnie zmarnował swoją szansę i dał Gianta na tyle agresywnie, że łatwo będzie go kontrować, a on nie ma jak go wesprzeć. Także tutaj idzie nasz ostatni Hog, to już raczej będzie po wszystkim tutaj. Już 64 i dokładnie udało się zbić wieżę, mamy plus 180 golda, więc to jest całkiem spoko. I na dwie koronki, natomiast tutaj koronkami się nie przejmujemy, w tym deku to nie ma aż tak wielkiego, w zasadzie nie ma deku, w którym to miałoby większe znaczenie, natomiast to nie jest aż tak agresywny deck, jak na przykład lawa, żeby od razu atakować na 3. Natomiast jesteśmy już w drugim meczu, tym razem zagramy sobie Giantem z bardzo fajnymi, tutaj ułożyłem na tyle fajnie deck, że powinno to się udać całkiem fajnie. To jak widzicie, mamy malutkie lagi, trzeba było opóźnienia pomiędzy tym, no widzicie, tutaj niektóre rzeczy się ścinają, ale to trudno. Jak widzicie, mamy tutaj Goblin Skeleton Barrel, w związku z czym to jest naprawdę mocna karta i to na pewno nam się tutaj przyda. Zwłaszcza z kombinacją z właśnie takim dragonem, albo jeszcze z Giantem to też fajnie się spisuje. Oprócz tego też mamy Goblin Chatkę, która też jest bardzo, bardzo silną kartą teraz po ostatnich buffach. Także jesteśmy w stanie kompletnie skontrować tą jedną kartą Hoga, co jest całkiem spoko, oraz możemy jeszcze atakować naszymi pięcioma goblinkami. Zobaczymy, jak przeciwnik się obroni i dał szkieletonki, natomiast kompletnie się z tego nie wybronił i jakieś tam malutkie obrażenia wieży poszły. Tutaj bronimy się muszkieterką, bo nie mamy nic innego oraz nią możemy poświęcić na wszystko i to nie będzie miało aż tak większego znaczenia. Oprócz tego tutaj niestety musimy znowu walczyć z Witchką na 8 poziomie. Co prawda też mam Dragona na 8 poziomie, więc to w zasadzie nie mam na co narzekać, też mam taką przewagę jak oni. Natomiast jest to trochę irytujące, nie powiem. I teraz zresetowaliśmy to wszystko, żeby przez chwilę jeszcze waliło w smoka, w baryłkę zamiast do smoka. Natomiast generalnie, jak widzicie, wieża już jest na dobitkę, tam zostało 23 HP. Teraz wypadałoby się po prostu obronić i będzie spoko. Myślę, że tamte goblinki, jak tam ktokolwiek pójdzie, to dobije tą wieżę. A druga wieża też jest praktycznie zbita. Natomiast to jest niestety dla niego przeciwnik, który jest na tym samym poziomie mniej więcej co my. W związku z czym nie ma aż takiej przewagi.
w levelach, którą ma tutaj większość graczy. Także dajemy spokojnie z tyłu muszkieterkę, którą być może lepiej byłoby zachować na obronę, natomiast trudno. Tutaj dajemy baryłkę, która może te parę hitów zaabsorbować. I tutaj będzie teraz Giant naszym tankiem. Mogłem tego Baby Dragona dać trochę bardziej w centrum, żeby do niego strzelała właśnie wieża. Zamiast tych szkieletonków, to na pewno znacznie lepiej by poszło. Natomiast i tak przeciwnik kompletnie nie miał nic do zrobienia. Tutaj ten deck jest naprawdę potężny. Tutaj mamy chatkę goblinków, która powinna dostać nerfa i miejmy nadzieję, że w kolejnym update'cie dostanie nerfa. Natomiast jak na razie korzystam z tego, że nie dostała nerfa i działa to bardzo ładnie. Bierzemy Ice Spirita, który nam się przyda do naszego decku. Hog 2.6 chcemy tutaj utworzyć. Jak na razie jeszcze nie mamy kart, brakuje nam jeszcze jednej karty. Oraz przydałby się jeszcze log zamiast tego zapa, natomiast to już jest raczej drugorzędna kwestia. Tutaj zap jak na razie będzie nam wystarczał, będzie musiał wystarczyć. I tutaj musimy ulepszyć to na piątym poziomie, to będzie nawet spoko, natomiast wypadałoby jeszcze wyżej. Dlatego, że na ogół jak są wieże na szóstym albo na siódmym, to one go zbiją, zanim on dojdzie do tej wieży i zada jakiekolwiek obrażenia. Jak na razie na spokojnie atakujemy Hogiem, żeby zobaczyć, co on tam ma. Jak widzimy, Gostek fireballuje naszą wieżę, tak samo jak my jego. Natomiast na szczęście mieliśmy jeszcze Hoga, więc tutaj bardzo ładnie to się udało. Gostek też chyba się pomylił z tymi strzałkami. Mógł je w naszą wieżę wywalić, tak samo jak tamtego fireballa, natomiast trudno. Atakujemy bandytką razem z Fire Spiritem, po to, żeby jeszcze zamroził tamtą wieżę, jeszcze więcej hitów, żeby było na wieży. Oraz to są minimalne obrażenia, natomiast on zadaje tyle mało obrażeń, że to jest praktycznie tyle co nic. Natomiast teraz znowu musimy się bronić przed tą samą witchką na ósmym, to jest tutaj plaga na tych pułapkach. Natomiast jak na razie idzie to całkiem ładnie, dlatego że udało się odizolować właśnie do tego Gianta od witchki, więc to wypadało nawet całkiem fajnie. Tak jak widzicie, mamy muszkieterka na szóstym versus muszkieterka na piątym i na szczęście zbijają się same, więc tutaj nie ma mowy o tym, że jakąś wielką przewagę daje to przeciwnikowi, że ma jeden level wyżej. Chyba dwa levele różnicy musiałyby być, żeby to rzeczywiście była jakaś większa różnica. Jak widzicie, tutaj powiedzmy 1/4 wieży znowu zbiliśmy naszą banditką, która tutaj bardzo fajnie się spisuje. Oraz przeciwnik chyba nie ma szkieleton armii, żeby ją ładnie skontrować. Tak więc tutaj znowu atakujemy Hogiem. Hoga mamy na szóstym, Gostek broni się strzałkami oraz jeszcze tutaj archerkami. Archerki za chwilę też nas zaatakują, natomiast myślę, że nie ma co się tym przejmować. Tutaj szkieletonkami możemy nawet to zbić, przynajmniej jako tako. Część obrażeń po prostu nie... I tutaj jak widzicie, to bardzo ładnie poszło, jeśli chodzi o to.
Natomiast atakujemy już znowu wieżę, 1400, 1200, 1100. I jeszcze jest wieża na dobitkę i to jest już druga wieża, natomiast przeciwnik jedną naszą tak sensownie osłabił, a poza tym to praktycznie nic. Tutaj zrobimy też zapa, żeby to ładnie wyglądało i z pomocą naszej muszkieterki udało się zbić tam tych dwóch. I teraz znowu nas użył atak, który przeciwnik nie wie, jak skontrować. Oraz atakujemy po prostu na główną wieżę. Hog teraz tankuje, który ma więcej HP. Oraz atakuje nasza bandytka, która chyba ma mniejsze obrażenia sekundy. Musiałbym to sprawdzić w statystykach. Natomiast udało się zniszczyć tą wieżę główną, także znowu udało się wygrać. Trzeci mecz z rzędu udało nam się wygrać. Także idziemy do kolejnego meczu. Tym razem to będzie mecz o kolejną kartę odblokowaną za pucharki. A mianowicie będziemy chcieli teraz odblokować naszego Ice Golema. Także teraz, jak widzicie, walczymy z pierwszym levelem. Od razu tutaj ofensywnie atakujemy Szkieleton Barrel plus Smok. Przeciwnik broni się Witchką, to jest dosyć typowe na tych pucharkach. Natomiast ma Tornado i chyba nawet potrafi go sensownie wykorzystać. Więc tutaj minimalne jeszcze obrażenie na tę Witchkę, natomiast oczywiście to nie jest Witchka na ósmym, tak jak poprzednie. Więc na szczęście powinno się to jakoś dać ładnie skontrować naszym Fireballem plus Zapem. Nawet nie trzeba było Zapa. Tutaj przydałoby się Szkieleton Armii, żeby jeszcze do końca skontrować tamtego Lumberjacka, natomiast trochę obrażeń nam zadał na wieży. Natomiast na szczęście tutaj wiemy, że zrobiąc jakikolwiek atak, powinniśmy móc tą wieżę mocno, mocno osłabić. Natomiast widzimy również, że przeciwnik ma golema, także to może być malutki problem. Choć w zasadzie mamy na tyle dobre karty, na tyle dobre budynki, mam tu głównie na myśli Goblin Hut, że raczej powinniśmy móc tego golema ładnie skontrować. Także tutaj wypadałoby znowu skontrować Fireball plus Zap, bo tym razem możemy. Także mam tutaj kilku przeciwników. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dajemy Fireballa. I jeszcze Zapa za chwilę będziemy musieli dołożyć. Natomiast jednocześnie mamy szkieletonki, które idą na naszą wieżę i to nie za fajnie wygląda. Natomiast jakoś się wybroniliśmy, teraz przydałyby się szkieletonki, dokładnie tym razem je mamy, żeby się obronić. I wypadałoby od razu jakiś atak wyprowadzić, natomiast niestety chyba mamy tutaj bardzo powolny atak, wypadałoby od tylnej wieży zacząć atakować. Mamy minimalną, przeciwnik ma minimalną przewagę, jeśli chodzi o obrażenia na wieży. Natomiast za chwilę się zmieni. Zobaczymy jeszcze, co tutaj się stanie. Oprócz tutaj Szkieleton Barrel jest na tyle potężny, że nie jesteście w stanie po prostu go skontrować tak, żeby nie dostała żadnych obrażeń na wieży. A tak, żeby zapobiec jakimś większym obrażeniom, to też jest dosyć trudne. Tutaj trzeba mieć kartę pokroju Loga lub właśnie Barbarian Barrel, żeby to skontrować, a i tak to wam nie da pełnej, pełnej kontry. I tak minimalne obrażenia na wieży będą. A oprócz tego tutaj na przykład budynki typu Tombstone są w stanie to kompletnie skontrować, to one z kolei są droższe niż sama ta karta, więc to znowu nie ma aż tak, znaczy nie są droższe, są tak samo drogie. Natomiast nie ma to już większego sensu.
Bronimy się właśnie takim Baby Dragonem. Przeciwnik też się broni Baby Dragonem, natomiast nasz Baby Dragon tutaj jest raz potężniejszy, dwa. Nasza karta, która atakuje, też była potężniejsza. Nie była aż tak łatwo kontrolowalna przez smoka, i co całkiem ładnie tam wyszło. I tutaj, jak widzicie, znowu spróbujemy zniszczyć tamtą witchkę. I tutaj zapa niepotrzebnie zużyłem, natomiast trudno. Mamy na szczęście naszą chatkę, więc to powinno całkiem ładnie wyjść. Trzeba też tutaj ładnie. Natomiast przeciwnik znowu potrafi niestety używać tego. Powiedzmy, że potrafi używać tego tornada, który jest wszechpotężny i też za niedługo dostanie nerfa. Miejmy nadzieję, że w kolejnym update'cie. Chociaż jest chyba potwierdzone info, że w kolejnym update'cie to dostanie nerfa, więc to jest całkiem spoko. Także od razu tutaj ofensywnie musimy atakować, dlatego że przeciwnikowi zostało naprawdę mało obrażeń, ma naprawdę mało życia na wieży. W związku z czym to powinien być łatwy cel. To jeszcze dobijemy fireballem. 31 HP na wieży i przeciwnik kompletnie nie miał jak tego skontrować, dlatego że nie miał budynku żadnego sensownego. Natomiast generalnie to był ostatni odcinek, teraz ostatnia bitwa. Teraz spróbujemy zebrać tutaj naszą nagrodę, mianowicie Ice Golema, który jest naszą ostatnią kartą, którą potrzebujemy do Hoga 2.6. Oprócz tego jeszcze, tak jak mówiłem, przydałby się log. Natomiast to jest już kwestia drugorzędna. Zobaczymy, gdzie on jest. Będziemy musieli go oczywiście ulepszyć na piąty od razu, dlatego że tyle mniej więcej mamy kart, żeby tyle zrobić. I na pewno szybko ulepszymy go na szósty. Także ja się już z wami żegnam i do usłyszenia w następnym odcinku. Być może w następnym odcinku nabijemy czempiona.